Przestań płakać, trzeba być dużym dzieckiem. Wow! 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 Dobra. Siemanko, cześć i czołem, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan, a dzisiaj robimy sobie Escape from the Yellow Baby. Postaramy się uciec demonicznemu dziecku z tej przerażającej gry, gdzie Sharikan jako opiekunka stara się przeżyć za minimalną krajową w tych nieludzkich warunkach, gdzie musi zmieniać co chwilę pieluchę temu dziecku i on chce, żeby mu bajki czytać i jeszcze jakieś inne dziadostwo i nie może sobie seriali pooglądać na telewizorze, no po prostu dramat, dramat, mówię wam. Przypominam o zostawieniu łapki w górę. Dzięki. Musimy podążać za białym króliczkiem, aby uciec stąd. Okej. Czy ja kucam? O, okej. Cześć, dzieciak. Słuchaj, no ogólnie to spoko, fajnie było, ale wiesz, chyba zostawiłem włączone żelazko w domu i muszę wrócić, także siedź tu grzecznie, a Sharikan sobie wyjdzie z tego pomieszczenia i już nigdy nie wróci. <laughs> No to ten, cześć. Potem czek wyślę pocztą. Uff. Dobra, pierwsze koty za płoty, <laughs> albo dzieci za płoty, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, szukamy króliczka. Okej. To takie proste będzie? Po prostu sobie wsiądę do windy i sobie ucieknę stąd? Tam nic nie idzie za mną, co? Ten dzieciak, mam nadzieję, nie podąża. Demoniczna winda. Wolałbym użyć w takim wypadku klatki schodowej, ale zakładam, że tu nie mają klatki schodowej. To jak winda będzie zepsuta, to co ci ludzie zrobią? Wyskoczą przez okno? Trochę to takie niepoprzemyślane, bym powiedział. A, czyli jesteśmy w Polsce, dobra. Okej, to zjeżdżamy na... No tak średnio oznakowane te piętra są. Powciskamy jakieś przyciski, gdzieś tam zjedziemy na pewno. Jej! A, co to? <laughs> Wow, udało mi się, uciekłem. Hej, no chyba proste to było. Tak ciemno się zrobiło w tej windzie, ale demoniczne znaki zniknęły, a to jest zawsze na plus. To już rozumiem, dlaczego wcześniej były tabliczki z oznaczeniem, że winda jest zepsuta. Ktoś zrobił pranka i mi usunął te znaczniki. O, kotek jest! O, kicia mizia, czekaj, kotek. Ja się tu kitram, bo czemu? Czekaj, czy my zjeżdżaliśmy na dół i wjechaliśmy na piętra, gdzie są pokoje pooznaczone 500? Nie chcę nic mówić, ale tak... A niby jestem na piętrze 0, a tu pokazuje w ogóle, że 3. A tu 500. Panie króliczku, gdzie jesteś? O, pan króliczek. Ej, ej! Ej, tam wyjście jest! Tam jest... No co ty? Oddawaj mi ten kluczyk! O ty mały śmierdzielu, co? Myślisz, że... A! Tak w ogóle to nie ma sensu, jak to jest zamknięte. <laughs> Mógłbym to po prostu popchnąć. Niby do czego to jest przyczepione, co? Dobra, dzieciak, słuchaj. Ja już swoją nockę zrobiłem, tak? Już skończyłem. Przypominam, że ja mam to... Co ty odpierdzielasz? Ty nawet monologu nie skończyłeś mi, żebym dokończył. Gdzie ten dzieciak? Halo? <gasps> No, mogę takie zagrać? Albo muszę takie zagrać. Na pianinie muszę zagrać. <gasps> Muszę ułożyć coś takiego. Catch the baby failed. A! Nie! Wait a minute! Wait a minute! A, mi się nie uda i dopiero... A, ja jestem kilka kroków do przodu.
Mój intelekt kangurzy mi podpowiada, że ja muszę najpierw zagrać coś na pianinie.
A potem będę mógł go dopiero złapać. O!
Run. Próbuję, uwierz mi, kotku, próbuję. Jakbym był kartką potarganą z muzyczką, melodią, to bym się schował w szafce jakiś. Ale tych szafek nie mogę <laughs> Mam cię! No i co, siedzisz, to oglądaj telewizję, no. Wujek Sharikan zaraz to zrobi. Oj, proszę bardzo. I gramy! The King's Lullaby. A, no i już siedzisz tutaj, nie? Kiedy ty się nauczyłaś teleportować? Matko, jak te dzieci szybko rosną. Wczoraj robiły kupę w pieluchę, a dzisiaj już potrafią się teleportować, przyzywają jakieś demoniczne... No właśnie. Ej, co to jest Secret Switch? Oh my god, chyba coś odkryłem. Dobra, ciebie nie dotknę, nie złapię. Ale mogę stąd uciec i mnie nie powstrzymasz. <laughs> Uciekamy stąd! Kto takie coś buduje w ogóle u siebie w mieszkaniu? To potem się dziwić, że metraż taki mały jest, a budynki wydają się z zewnątrz takie duże. Jak każdy sobie buduje jakieś takie tajemne korytarze, okej. Magiczna zaginiona płyta Michaela Jacksona. Ja pierdzielę, jak to włączę, to na pewno dostanę demonetyzację, bo copyrighty wejdą, ale warto. Dobra, lecimy. Te, te, te. Bitch, please, to mnie miało wystraszyć? Ha! Nie takie rzeczy widziałem w swoim życiu. Ha! Myślisz, że co, jakaś rurka z sprężonym powietrzem by mnie przestraszyła? Proszę ja ciebie. Cyk, a to wru, tam sru. I lecimy z tematem. Okej, to nie wydaje mi się, żeby to był Michael Jackson. Dobra, dawaj mi kluczyk. I siedź tutaj, i siedź tam, jak ci dobrze. Nie, co mnie to interesuje, że ci... Co mnie to interesuje, że ci się nie podoba? Co mnie to... Zamknij się, zamknij się. Już mnie denerwował, kurde, tutaj. Myk, uciekamy stąd. Let's go. Na, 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 na. Oj, kolejna winda, no nie. Mam złe przeczucia co do tej windy. You mother... O, króliczek się pojawił. Przepraszam, sąsiedzi, czy moglibyśmy na chwilę porozmawiać o tym, dlaczego ten budynek jest w takim, a nie innym stanie? Dlaczego są jakieś zaniki ten prądu i <laughs> wkrótce The King arrives? Omg, jakie to jest... Wow, ej, ja widzę znaki. Ja widzę znaki tu na książkach, wszędzie widzę znaki, nie? Nawet na tym obrazie to jest jakiś znak, coś mi chce coś przekazać. O, okej, to domyślam się, że właśnie tutaj w tym pomieszczeniu jest generator, który to zasila. A tu jest korytarz, który prowadzi... A, okej, w sumie zamknięte. <laughs> Open. O, znalazłem! O, znalazłem bateryjkę. A nie, to jest bezpiecznik, muszę wymienić. Kod to 4, 3 i 4 i 2? Może bym strzelał. O kurde. A tu są jeszcze inne bezpieczniki. Co to ma znaczyć? What the hell? A i jest 17. Ej, ja po prostu rozwiązuję te zagadki wcześniej, zanim one się pojawią, nie? <laughs> Jestem...
Geniuszem, nie żebym się chwalił.
A tu jakieś oczy demoniczne na mnie spoglądają. Okej, dobra, spoko. I co ja tu mam zrobić? Gdzie to mam wcisnąć? Okej, tu musimy różowe wcisnąć, okej, a tu musimy wcisnąć niebieskie. Wow. Mógłbym zostać elektrykiem. O, kotka znalazłem. What the hell? Takiego kotka to jeszcze nie było nigdy. O, a tu jest ten kod, który trzeba odblokować. Dobra, a tu jest jakaś wentylacja? Co ja będę spieprzał wentylacją? Jesus Christ, dobra, bo zrobimy to po kolei.
Aha, aha, tak się chcesz bawić, tak? Tak się chcesz bawić. No ci normalnie kopnę w dupę zaraz, nie? Jeszcze raz. A spróbuj mi drugi bezpiecznik zniszczyć, nie? Oddawaj mnie to. No! A teraz ci się podoba? Podoba ci się? Podoba ci się? No, masz tam, idź do kolegów. Tam, idź, idź tam. Idź, idź tam, do góry. Gdzie by cię tu wsadzić? Ja ciebie gdzieś muszę wsadzić po prostu. O, ja cię zamknę po prostu. Ja cię wsadzę tam po prostu i cię tam wsadzę. To jest genialne. Już wiem, po co ten wentylacja jest. Ciebie tam utkam. Dobra, 4, 3, 17. Super, proszę bardzo. Otwarte, otwarte. I wiesz co? <laughs> I wiesz, co teraz się stanie? No wiesz, co się teraz stanie? Będziesz miał przygodę życia po prostu, nie? Nara! Trochę creepy, <laughs> ale ogólnie pozbyłem się tego bachora na szczęście. Dobra, dawaj mi ten bezpiecznik. Co prawda on ma jakąś metodę teleportacji, ale... Hopefully it will work now. Ja też mam taką nadzieję, że teraz to zadziała. Dobra, i wychodzimy stąd. Wow, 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 wow. Teraz to się tak średnio zastanawiam, czy chcę iść do tej windy. Może jednak się wrócę tam do tego pomieszczenia dla elektryków i tam zostanę. Don't leave. Coward. No escape. Ale ja już się z tobą pobawiłem. Czemu wyszedłeś z wentylacji? Bawiliśmy się w chowanego. Ja cię jeszcze nie znalazłem. Ziomek, ziomek, bo ty się nie umiesz w to bawić po prostu, nie? Wydaje mi się, że nie znasz zasad, jak się bawi w chowanego.
You will regret that.
A może nie do końca? Przestań płakać. Trzeba być dużym dzieckiem. Wow! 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 Dobra! A! <laughs> Ja się zastanawiałem przez moment, czy czekać, aż winda przyjedzie, czy może jednak zacząć uciekać, ale wydaje mi się, że dokonałem chyba złego wyboru. Okej, dobra, jedź szybciej! Dobra, to chyba tak nie działa. Zamknij drzwi, zamknij drzwi, on otworzy. A! Shuriken, biegnij! O, mam kluczyk jakiś. Dobra, otworzyłem. Teraz chyba w tą stronę, bo w sumie nigdzie indziej nie mogę biegnąć. Survive. A teraz się bawimy. O, my bo szukamy żółte, zielonego kluczyka. Taki, teraz trójkącika jakiegoś szukamy. Bla, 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 bla. Szybko. Dobra, udało się. Ha, ale jestem dobry w te gry. A, dobra, uciekamy. Zamykaj. O, co to było? Dobra, jest winda, jest winda, jest winda, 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 winda. Wciskamy przyciski. Idź mi stąd, idź mi stąd. Jest, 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 jest. Escape, w końcu. Udało się. Udało się, uciekłem, tak, wolność. No nie. No nie. To są chyba jakieś żarty. To my windę mieliśmy zawsze w naszym domu? Przecież tu kuchnia była wcześniej. A to nie jest ten sam dom. Tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją, nie? Wy też to zauważyliście, że tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją w tym domu? Niby taki sam, ale jakby inny, nie? Nie ma puszczania takiej muzyki. Ej, tu jest jakiś kluczyk. <gasps> Z serduszkiem. Oni mają tu Pokój miłości? Na górze? Czekaj, młody, muszę sprawdzić. Może mają pokój miłości tutaj gdzieś. Ej, nie rzucaj mi kluczykiem, lok. <gasps> Jest pokój miłości! O, mamy pociągi. Co? Teraz się zastanawiam. Wziąć tą butelkę, czy mogę tu już uciec? Okej, rozumiem, że już dokonał się wybór. Nie ma odwrotu. Déjà vu? No, <laughs> jakby też odczuwam. Already seen, already know, already life. What? Jest druga w nocy, a on dalej nie śpi? Co to za dzieciak jest? No nie. Słuchaj, mała maszkaro, obsrańcu. Dobra, zabiorę cię za sobą. Idziemy na spacer, idziemy na zewnątrz. O matko, co to są jakieś backroomsy? Albo The Doorsy, kurde, z Robloxa? A teraz jesteśmy na pierwszym pokoju. Dobra. Znajdźmy pokój, który będzie napisane miał 666. To jest na pewno ten pokój, do którego cię muszę zaprowadzić. A mogę cię zostawić? W sumie się zastanawiam tak przez moment, czy może cię gdzieś nie zrzucić tobą? <laughs> Ale z tobą jak ciebie wezmę, to będzie bezpieczniej. No nie, może znowu tu jest twój... Co to za korytarze są jakieś takie z tyłka? What the hell? Słuchaj młody, chyba trzeba złożyć ofiarę. Ciebie złożymy w ofierze.
Twoim prastarym bogom. <laughs> Koniec tego dobrego, młody.
A ja mogę stąd wyjść sobie? O, kotka znalazłem. To cześć młody, już cię złożyłem w ofierze, pamiętaj o tym. To było niemiłe z twojej strony, wiesz? Déjà vu. No nie. Okej, dobra, teraz jest taka dziwna godzina. Nie biorę cię teraz. Pierdzielę cię. Idę sobie, idę sobie. Nic nie widziałem, idę sobie dalej, idę sobie dalej bez ciebie. Nic takiego, nic złego się nie dzieje, nic podejrzanego się nie dzieje cały czas. Ja sobie po prostu idę przed siebie. Ale żeby mi na twarz tak wyskoczyć. No, ha! I co teraz? I co teraz? Zamknąłem drzwi i teraz nie masz jak się tu pojawić. Ojejku, i kto cię teraz ułoży do szpanka? Nikt. Take the baby to toilet. Okej. O, oj, kurde. A teraz telewizor? I co, będziesz mnie torturował? Będziesz mi puszczał jakiś, kurde, polski serial typowy? Komedię? Okej. Wróciliśmy do punktu wyjścia. You are feeling sleepy? Wcale nie jestem. O co tu chodzi? Nie mogę się wrócić. Jakiś symbol potrzebuję? Nie patrz w telewizor, może o to chodzi. Nie patrz w telewizor. O kurde. Może nie mogę patrzeć w telewizor? What the hell? Ale kusi czasem, żeby spojrzeć. <laughs> Nie patrzeć w telewizor, nie patrzeć w telewizor. No to będzie ciężko nie patrzeć w telewizor. No, mam ciuchcie, mam ciuciu. Chcę tylko przejść. Dziwne rzeczy się tu gdzieś dzieją. Przestań mnie tu straszyć! Znaczy to nie jest straszne.
A może troszeczkę. Jakieś złe rzeczy, złe rzeczy. Za dużo tych telewizorów, a ja nie płacę abonamentu radiowo-telewizyjnego. No, dopadli mnie. To wszystko ci już. Nie będę płacił za telewizję polską. Jak takie dziadostwo puszczacie w niej. Co to jest? Pytanie na śniadanie? Jakieś inne dziadostwo. Nara, idę stąd. A mogę tam iść? Nie mogę tam iść, dobra. Ja uciekam sobie. Wow! Wow, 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 ty mi tak nie rób, dobra? Na razie idę sobie, nic strasznego się nie stanie tu, bo mam swój pociąg, pociąg szczęścia. Wow! <laughs> Pierwszy horror, w którym straszą telewizory z dzieckiem. No nie, dziecko z głową, znaczy z telewizorem zamiast głowy? Co tu się wyprawia? Okej. Mam twój samochodzik, hej, hej. Wymienimy się? Moje życie za samochodzik? Patrz, jaki fajny samochodzik, jak on robi. Brum, brum, pa, on zapierdziela. Brum. No nie. No nie, no nie, nie mów mi, że nie miałem go podnosić. No nie mów, że nie miałem go podnosić. O ty gnoju, ty. O ty dziadu jedna mendo społeczna. Ja się nie boję nic. Niczego się nie boję. Ale nie ma mojego szczęśliwego samochodziku już. Kurde. Ciuciu. Dobra. Ty tu jest... Co? A co tu robi mój Odbieram ci samochodzik. Opuszczam ten posterunek. Ła. Ale weź nie trzaskaj drzwiami, co? To cię uczył kultury w ogóle. No ja Oho. He is very tired boy. Słuchaj, dziecko, mam samochodzik. Ja cały czas mogę wytradować swoją duszę z powrotem. Zatem patrz, jaki fajny kolorowy samochodzik. Patrz, on jeździ, patrz. Prum. No, powiedz, że nie chcesz takiego samochodziku. Ty, tron. Ty se w kiblu usiądź może. Masz. Samochodzik go zabił! Tu tak trochę się mroczniej zrobiło, jakby tak ciemniej ciutkę. Tak troszeczkę jakby się straszno zrobiło. Ja już grałem w Robloxa w The Doorsy, więc ja umiem w to grać. I wiem, że jak pociąg jedzie, to się musimy schować do szafy. Tylko, że tu nie ma szafy. Co to było? Bedtime? Okej. Mam samochodzik! Mam samochodzik! To jest samochodzik zagłady małych dzieci, więc lepiej nie podskakuj, bo cię porobię nim. Ty, no to jest The Doorsów po prostu. Takie same oczy tam są. Dobra, idziemy. A tutaj chyba architekta poniosło trochę. <laughs> Niezła geometria. Okej, nie dotknąć tego, chociaż tak ciężko. Co wy mi tutaj szeptacie za złe rzeczy? Zostaw suba, zostaw lajka, zostaw suba. <laughs> O kurde, to jest to dziecko? Przecież ono wygląda... A ono sobie śpi? Ja tam powinienem podchodzić w ogóle do niego, ja nie chcę. On się odwróci tak i mi zrobi jumpscare'a. Mam samo... Słuchaj, smrodzie, masz, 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 zostaniesz tym samochodzikiem. Mek ci po ryju tam. I co, że ciebie mam tam odłożyć? Dobra, słuchaj, bo twoi prawdziwi rodzice chyba z piekła sądzą, że powinieneś iść już spać, więc to jest najwyższa pora, abyś położył się do tego pieprzonego łóżeczka, tak? Więc dobranoc!
Aha, rozumiem, że ty masz jakiś inny pomysł na to swoje spanie, tak? No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, bo mnie szczyści coś zaraz, nie? Pum, puf. <laughs> Dlaczego? Może jego nie powinienem położyć do łóżka? Ty, ja mam pomysł w ogóle. Nadziejemy cię na palca, <laughs> hej! Ha, ha. Ojejku, nie udało mi się ciebie położyć do łóżeczka. Ojejciu, jaką jestem ślaśną opiekunką, chyba się muszę zwolnić, nie? No to ja spadam stąd. Kotka znalazłem. Ej, 11 na 12 mam już. Dobra, chodź. W samochodziku musimy opuścić ten pokój. Co to jest? CC3? Albo króliczek to jest. <laughs> A to z tej strony. Myślałem, że jakiś kod mi napisali. Dobra, uciekamy. Piu, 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 piu. Jedziemy sobie całą rodziną. Jedziemy sobie całą rodziną. Nic mnie nie będzie tu goniło, mam nadzieję. Zamkniemy za sobą. Ha! Teraz mnie dzieciak nie znajdzie. A jednak mnie znajdzie. No to fajne. <gasps> Tam jest wyjście ewakuacyjne! Biegiem! Biegiem! Dobra, za strzałkami biegniemy. A! Ej, no przecież zacząłem biegnąć. Ja wiem, że mój zapłon był taki...
Zastanawiam się, czy się nie wróci tam do tej dziury przez moment.
Dobra, biegniemy i teraz w lewo od razu. I myk! I za strzałkami. O, aha. Okej, dobra. Za strzałkami, za strzałkami. No za strzałkami! Aha, tu! Szybko, szybko, szybko! Szybko! Pakuj się tu, dobra.
Don't leave.
O, mój samochodzik do mnie wrócił. Z czego się cieszysz ty? Masz, weź sobie gumową kaczuszkę i wsadź sobie ją w... Tam, gdzie ci światło nie dochodzi, a ja sobie... <gasps> Kitek! Mam! Mam! 12 na 12. Zrobimy to na 100%? Kurde, i to za pierwszym razem. Dobra, słuchaj, ty nie rób takich oczu. Słuchaj, ja biorę ten samochodzik ze sobą, nie? Zabieram go. Nie zasłużyłeś, żeby go mieć. To jest mój wypierdziany samochodzik. Idziemy za tymi strzałkami. Nie, samochodzik nie mogę cię tam zabrać. To jest zbyt niebezpieczne. Robię to z wielkim bólem na sercu, ale musisz tu zostać. Wybacz mi, przynajmniej ty przeżyjesz. Come and find me. Ja cię nie chcę. Co? Nie, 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 ja nie chcę się bawić tobą chowanego. Poza tym to... Okej, dobra, dobra, Howard. Nie nazywaj mnie Howardem, Howardem. A, ty strzałki mi fake. Nie, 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 nie. Co ty taki duży jesteś? A! No i jak ja mam tam... A, tu jest strzałka, tu jest strzałka, tu jest strzałka, tu jest strzałka. O, o, ciuchcia? Nie, i ty ciuchcia przeciwko mnie. I ty przeciwko mnie. Jakś możesz. Dobra, za strzałkami, za strzałkami, za strzałkami. Jest, jest wyjście, jest, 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 jest. Yes. You are not the only one.
They will always be more.
Matko jedyna.
What the hell? Czarny kotek powróci 23 roku w marcu. Udało się nam, uciekliśmy, moi kochani. To jest już koniec. Zrobiliśmy na 100% całe dziecko w żółci. <laughs> Strasznie źle to brzmi po polsku. Baby in Yellow zrobiliśmy na 100%. Udało się znaleźć 12 na 12 i mi się udało zrobić secret zakończenie. Udało nam się uciec. Także dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli macie więcej takich fajnych gierek, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, dajcie swoje propozycje, jakie gry chcielibyście zobaczyć również na moim kanale i jakie chcielibyście, żebym jeszcze ograł. A ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Trzymajcie się. Bye!